You're gonna miss them again.
Mia, where are you?
You'll stay here with me again. Is that what you want?
Halo, halo, to znowu ja z tej strony, witam was w kolejnym odcinku z gry Green Hell. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku znaleźliśmy wioskę, no a w dzisiejszym odcineczku się do niej udamy, także zapraszam was do oglądania. Wioska tych dziadów.
No.
Może Mia tu będzie.
No, tu jeszcze jakiś wąż jest. Uważaj. To znowu będzie...
Kolejny rytuał.
Mia? Mia, where are you? Mia, say something!
Coś czuję, że ta jakuszka nas wykończy.
Ayahuaska? Czemu miałaby nas wykończyć?
Nie wiem, tyle tego bierzemy. Mówisz, że tu są te? Nie, no nie ma warzywek tych.
No nie. A co to trzeba? Lianę i tego tylko, nie?
Mhm.
No co, chcesz to robić?
No, możemy pozwiedzać.
Bo teoretycznie... Czekaj. Chociaż w sumie, kurde, czy będzie tu przejście?
Tu jest liana jedna. Lianę już mam. Znaczy. Mam!
Nice.
Ognisko trzeba zrobić.
Mhm. To będzie moment. Dobra, mam już na ognisko. No, rozpalaj rozpalaczu teraz, kurde.
No, żebyś wiedział. Pod but se wkładam. Oj. Nie, chyba co?
No to nie. Czyli to jest ostatni rytuał. Zgaśmy to ognisko może. Możemy jakoś go zgasić?
No to zgaść.
Mamy gdzieś wodę jakąś? O. Nie będziemy musieli craftować przynajmniej, nie? Jak będziemy chcieli już grę skończyć. I to jest w trybie jednoosobowym, ale lipa. Czyli co? Rytuał i koniec gry już. Nic się więcej nie dzieje.
Chyba?
Kurde, no w sumie dużo jeszcze znaczników mamy do sprawdzenia. H. Tam jest jeszcze po drugiej stronie znacznik. Możemy przejść całą tą dolinkę dookoła, zobaczyć, pozwiedzać.
Bo ja dołem szłam. Więc nie było. Mówię ci, krótka ta gra bardzo.
Krótko, no ile ona zajmuje? 9 gigabajtów?
Szczerze myślałam, że ta gra będzie bardziej rozbudowana.
No, ja też. Troszkę się rozczarowałem, no ale... No zła nie jest, nie? Dobra zabawa na kilka dni. Tu coś mam.
Gdzie?
Gdzie to się nam zaznaczyło?
No jest, jaskinia się na tej drugiej mapie zaznaczyła. Widzisz?
A tutaj gdzie ta kropka?
Aha, aha. Dokładnie o tym, tak jak mówiłem.
A tu jeszcze jest coś, chodź.
Nowe miejsce do wspinania się.
Odkryło się już.
Czekaj, idę do ciebie.
Poczekaj, co tu jeszcze jest? Chodź.
Dr. Smith,
Dyktafon.
Co?
report number 16.
Dyktafon.
I'm at Camp Delta.
Jest? Klikłeś?
No, no, klikłem.
As per your request, I'll be recording my reports from now on.
Tu w skrzynce był.
After running the first tests, I thought that I needed more samples of our special mushroom.
Gdzie?
No tu.
Considering that it's only found in unusual and very specific areas, and the unique conditions it requires, I was concerned that we'd quickly use up what we have.
A, no to stąd delta i ta...
However, I observed that the pieces I had cut off earlier have mostly regenerated.
Mhm.
The fungus is exceptionally durable, so for now, we're not at risk of running out of samples.
To miało sens.
There is something ominous about it. I know I'm being dramatic, but it's hard not to succumb to dark thoughts when you know how many tragedies this innocent mushroom has caused. It's just a small greenish tongue protruding from the earth, only known to a single tribe. <clears throat> I'm sorry, I got lost in thought. To summarize, I am planning to spend 2 more days in Camp Delta. I want to move a substantial collection of samples to Camp Omega. I'm going to send some of them with the next transport. End of report.
Chyba o jakimś grzybie mówił.
Tu grzybek. Podnieś sobie.
Mhm. To wszystko ich wina. A, to jest ten grzyb,
Nie jedz go, nie jedz go.
o którym on mówił. Niewinnie wyglądający grzyb. Tam musimy iść chyba, gdzie był ten sprzęt, to znaczy gdzie była ta wspinaczka chyba. Na to wygląda. Ja będę mdlał za chwilę.
Ja też.
Albo? Nie, no to stąd przyszliśmy. Nowe miejsce na mapie.
Mapa, nowe miejsce. O. Nie wiem, tu chyba nic nie ma za bardzo. Chociaż tu coś jest.
Dr. Smith, report number 36. I'm at Camp Omega. Still no sign of Alvarez. We have no idea what happened to him. What's even worse, no one's been lighting a fire in the camp on the island for A couple of days now.
Co, chcesz jeść?
Maybe the group has just moved somewhere else. I don't know.
Ja głodny?
I have a bad feeling about this.
Nie, w sumie nie. Pić mi się chce bardziej niż jestem głodny.
People seem to be disappearing.
Ej, ja to chyba widzieliśmy z góry tutaj. Znaczy w sensie z dołu to widzieliśmy.
Several hours ago, he called me from the Lambda 2 location.
Tu jest kawa.
He was clearly excited, but due to the interference, I couldn't understand what he was saying. I think he mentioned children?
Szkoda, że kawy posadzić nie możemy, nie?
I'll have to wait until he comes back to hear the full report. Has he found something? I fucking hope so. I've had enough of him, his wife, and this fucking jungle. End of report.
To co, wracamy do domu naszego?
Możemy, tylko co, zeskoczymy tu? Wysoko jest, kurde.
Zaraz zemdleję. A ty nie?
Nie, ja zjadłem jakieś grzybki niebieskie, dały mi energii trochę. Ciekawe, czy nasza baza jest zdemolowana i jak nasze zwierzątka.
O!
Thirsty.
Co uważasz?
Au.
Mocno?
Mocno chyba. Nie no, zwykłe obtarcie.
No ja tylko skoczyłam bez niczego.
Co by było, jakby się tu spadło na dół?
Nawet nie próbuj.
Chyba śmierć od razu. I odezwałby się na radiu: Mija, spadłem się zabiłem. Muszę ci coś powiedzieć. Spadłem się zabiłem.
No, to nie odpowiada. Ale nie wiem, czy jej nie zrobili czegoś, bo jej nie ma, nie?
A co by jej mieli zrobić?
No, przecież byli w tej wiosce.
No ale oni już dawno temu mogli się tam stamtąd przetransportować. Tam były zgnite banany.
No, ale się odzywała.
No ale może się odzywała z innego miejsca. My byliśmy, kurde... W sensie ona w tej wiosce była miesiąc, zanim była afera, awantura. 23 dni, nie? Na tutorialu to było. Kurde, wdepłem w gówno. Akurat inspekcję robiłem.
Thirsty.
Na odchodach. Zwierzątek nie ma.
Są tutaj.
Ja nawet łuku nie naciągnę, bo nie mam energii.
Nie, no ale...
Możemy to przeczekać na spokojnie. Kurde, byłem brudny i pasożyta mam. To po co zjem?
Zabijamy ich?
Ja nie mam energii zaraz. Jak mnie podniesiesz, to możemy zabijać ich.
Dobra.
Szukam. O, mam kamień jeszcze jeden. Nice.
Czy olewamy i idziemy?
A gdzie chcesz iść? Jak ja będę mdlał co 3 minuty.
No to chodź, zwiedzimy jaskinię. Tu są dwie koło nas. Sypnąć.
Kurde, dawać tego koksu trochę. Energii potrzebuję.
Środek przeciwbólowy?
I need to rest.
To na 2. Ale jaja. To ja zemdleję zaraz. Zemdleję. Jakiś namiot. Dawaj.
Jest?
Is this...
No.
What the hell happened here?
Dostałam kartograf.
Ja też. A miałem 58. Nic tu nie ma. Łóżko, możemy się przespać, żeby gorączkę ci zbić. Nie zginiesz? Żadnych zapasów tu nie mają?
Nic tu nie ma.
Nic.
No dobra, to idziemy dalej, nie?
Dobra, no nic.
Jakoś tak szliśmy cały czas prosto.
Jakoś...
Jakoś tego nie zauważyliśmy, nie?
Wróć się. No na pewno.
Tu może? Tu chyba.
No ale jakim cudem my ominęliśmy ten namiot?
Nie wiem. Ty, no nie, my to nie byliśmy.
Nie przejdziemy na drugą stronę? Może przejdziemy. Przeszliśmy na drugą stronę, ty. No, dawaj. Przejdziemy tędy.
Przeszliśmy. Chyba.
Nie szliśmy tędy. Nie, nie szliśmy tędy. Nie wiem, są niby te namioty szałasy, ale...
Dobra.
Chyba nie.
Chodź. Tak?
No tak, no.
You're gonna miss them again.
Mia, where are you?
You'll stay here with me. Again. Is that what you want?
Oh, no, no, not again!
Nic z tego nie rozumiem.
Just tell me what happened!
You cured me.
Widzisz?
You gave me back hope.
No widzę.
I could taste and smell again. I could eat without throwing up. Those were the best 6 months of my life. And you were by my side the whole time.
Co? Gdzie mam iść teraz? Port.
But Jake, I feel it coming back. I'm afraid of it. I lived, but felt dead. I can't go through all that again. I can feel the same grip on my throat. I can't swallow or breathe. Seconds stretch into hours, and I'm just waiting. I'm just waiting to die.
To dlatego zaginęła gdzieś w dżungli i nie możemy jej znaleźć?
Every patient of a Molocore became a walking time bomb. Everyone was infected. Everyone. Even you. You left me here. You left me alone to die. You wanted to save me again, but what will the price be this time, Jake? What will you sacrifice this time?
What the? What happened here?
Czemu?
Everything we do makes the tribe suffer.
Czemu oni są wszyscy martwi?
Oh my god. Is that because of my book?
It's easier not to remember, isn't it? Do you even remember how you got here?
Of course I do. By boat. With you. We put up a tent and...
Are you sure?
I don't understand.
Właśnie, bo on tu chyba był wcześniej, nie?
How long have you been here?
Co?
On tu chyba był wcześniej.
Mia. You know I can't remember. Just tell me.
Weeks passed. You were certain you would find the cure. Everyone lost hope. Time went by. You were all alone. How long can you survive on your own? How long can you live with the deaths of millions on your conscience?
O, to znowu ten namiot.
Mhm.
Maybe it'd be easier to just push it all away.
To jest bardzo na początku.
Forget. Start again.
Gdzie ona ze mną spała?
No, no, no.
Jake? Please answer, Jake. I need you here, Jake.
Jenna w domu potrzebuje go!
I need you to do this
Chyba.
No to wygląda, na telefon dzwoniła i on zignorował jej wiadomość.
for me. Please, please, I can't stand it.
To nie typowa baba, tylko typowy gość.
Gdzieś wyszła chyba z worka.
To ona?
Mia? Are you? What happened?
You didn't listen, did you?
I don't understand. Why are you here?
I told you already. I begged you to end it, but you didn't listen. You never do. Was it worth it? Did you get what you wanted?
O!
Zablokowane, tak, mam lekarstwo, ja nie.
Ja też mam to zablokowane.
I'm sorry. I don't have a cure. I just wanted to find you.
Then come. I'm waiting for you.
Gdzie czeka?
Ty co, złą żabę znalazłaś?
Nie, ale musiałam ją najpierw przebadać gdzieś. Ale nie było gdzie.
Mia? At last!
You found me. Isn't that what you wanted?
Trzeba było ją przebadać, ale nie było gdzie.
What?
Laboratorium nie znaleźliśmy.
Byliśmy przecież.
What the fuck?
No,
A tam nie było czegoś takiego, takiej maszyny.
Just calm down.
Nothing else mattered. And even though you don't want to remember, you didn't stay at the airstrip.
I wish I could. I swear. Please, let's get back to the airstrip. Where are you? You are pathetic.
no teraz mi zaczyna kurde szajba bić już.
Where I've been all along?
God damn it, if I lose you, then everything here was for nothing. You can't save her!
You killed them. Look at them. Look at all the people you killed.
I will fix all of this.
How many times have you failed? Jake, give up. Please, just give up.
Just give up. Go away!
Gdzie ona jest? A, tu się schowała.
No, no, please stop.
How many times have you been here?
I said stop.
How many times have you tried?
Stop it!
You can't save me. There is no one you can save. You can't even save yourself.
Oh, that hurts, doesn't it? Leave me alone! Just the way you left her? Alone in the hospital, waiting to die. No, no, no. She begged you for mercy, and you left her!
W szpitalu ją zostawił sam.
I wanted to fix this!
Will you?
You can't fix it! Yes, I'll find the cure. Just give me another chance. There is no cure!
Then go. What are you waiting for?
No! I'll fix this. Wait for me. Just a little longer, I swear.
Wracamy na wyspę?
Get back here!
No.
Fuck. You can't fix it! Fuck. You'll never get down! Are you listening to me?
I przed czym on uciekał?
You can't run away from this.
To ciekawe, jakie jest to dobre zakończenie w takim razie. Zachłanne, odblokowane <laughs> osiągnięcie. Wreszcie koniec, znowu. No i słuchajcie, to by było tyle. Tak się gra skończyła. Jest jeszcze jedno zakończenie, ale no w sumie to nie nagrałem go, bo w sumie go później gdzieś tam robiliśmy z Drej, ale jakoś mi to przeszło koło głowy, czy coś, <laughs> jak to można inaczej nazwać. No jakoś mi to umknęło, nie nagrałem tego, a chciałem to jeszcze tutaj wrzucić na koniec. Myślałem, że to mam, a tego nie mam jednak. Dajcie znać, co myślicie o gierce, o zakończeniu i tak dalej w komentarzach. A póki co to by było tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!